Witam was, tutaj Repus, to jest kolejny odcinek z Hearts of Iron 4, gram jako Etiopia. No i jesteśmy już na prostej drodze, dobra, wy tutaj wracacie do tej armii. Stop, idźcie patrolować, szukać gwałtów. Potrzebne 65 dywizji, posiadamy ich chyba 79. Mamy pacyfikację ruchu oporu, więc najpierw chcę naprawić dużo tutaj, dużo, dużo budynków. Dlatego to zostawimy. Tutaj leci atak na te Chiny. Mamy bardzo... Znaczy Chiny, Japonię, na żółtków, o. Mamy bardzo łatwą drogę, gdyż sam posiadam więcej wojska niż oni. Może nawet dzięki tym niszczycielom jakiś tam desant postaram się przygotować. Ciekawe, czy dam radę tam dopłynąć, czy... Tak, dzięki aliantom dam radę dopłynąć, dają przestrzeń morską. No i możliwe, że z Korei z czasem jakiś desancik pójdzie. Tylko no co możemy teraz zrobić? Obecnie ludności nierzennej posiadamy 172 miliony. Całkowite zasoby ludzkie 3 miliony. 25% zdolnej do służby w wojsku. Czyli chyba ogólnie ta liczba 12 milionów jest liczbą przed wojną. I tutaj jest liczony milion z armii. I jest liczone z 2 miliony ze strat. Na to wygląda. Szwedzi sami milion stracili aż. Wariaty. Imperium Mandżukło. Menjingyang. Spokojnie tej Araby, jak coś nie wysadzać się. Logistyka, sprzęt wsparcia jest. Nadrobiona została także artyleria. W nadaniu tyle fabryk. Mogę jeszcze stal. Nie, stal w ogóle już nie pobieram. Natomiast Wolfram mogę odpuścić. Ale jednak wezmę ten chrom. O, nie, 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 nie. O jeden chromu więcej. Albo tak patriotycznie. Na 32 tutaj widzę potrzebuję. Czyli tutaj usunę całkowicie. Tak patriotycznie pójdę. Patriotycznie, solidarnie. <laughs> Solidarnie pójdę. Bo ZSRR to w końcu ruskie. Nasze tutaj takie w cudzysłowie przyjaciele. Tutaj Szwecja sobie jeszcze jakoś istnieje z jedną dywizją. Ciekawe, czy się odbudują i odepną. Chociaż tutaj jednak ta Norwegia ma dostęp. Ruscy może coś zrobią. Posiadają tutaj dwa okręty, jak widzę. Podwodne. No to wygląda dwie dywizje aż. Przekaż kontrolę. Oddam wszystko, oczywiście.
Coś mogę zbadać. Hehe, sam się zbadaj. Hehehe. Bardzo zabawne. Kochani widzowie. Mogę skorzystać z lotniska. Ale oczywiście nie werbuję nowych samolotów, gdyż nie mam z czego zwerbować nowe samoloty. Czyli ludności nie mam. Nie mam ludzi, żeby dać do samolotów, o tak to powiem. Może tutaj jeszcze 60 wyślę, żeby samemu zapewnić sobie przewagę w powietrzu. Budowano tylko jeden reaktor jądrowy? Ja chyba rozumiem dlaczego. Budowałem dwa reaktory jądrowe, tego jestem pewny. A drugi jest niewykorzystywany z tego powodu, że mojego tutaj nastawienia wobec polityki do Włochów. Ale to nie jest jakiś wielki minus. Ja chcę po prostu rzucić bombę atomową. Jep. Cyk. W końcu rzuciłem osobiście bombę atomową. Prawda, nadal są bardzo zorganizowani. Ale dodaje mi taką wewnętrzną satysfakcję rzucenia atomówki na Ulan Bator. <laughs> Sorry Mongolia za zniszczenie ci <laughs> ekonomii praktycznie. Tutaj was tak przydzielę. Dzielna Etiopia przyszła odbijać. A tylko 84% nadal. Oni żadnego lotniska, jak na to wygląda, nie mają lotniska, ale nie dzielą się z tym przyjaciółmi z Kominternu. Tutaj chodźcie czołgi, zajmijcie tą... Nie, wy zajmijcie tą prowincję. Albo zostańcie i róbcie co wam się podoba. Wy natomiast idziecie zająć tą prowincję, żeby nie było później problemów z frontem. To ja sobie czekam, aż nadal mi jakiś ZSRR udostępni lotnisko, żeby być w stanie zbombardować Japońców. Tak mają 43 tylko. W tym 15 z bonusowej jedności narodowej, ale po prostu chcę zrzucić na nich atomówkę. Tylko jest pytanie, czy dwie atomówki na Japonię to było za dużo, czy za mało, żeby zakończyć anime?
Jak wygląda odbudowa? Lecą fabryki cywilne, więc leci dobrze na razie. Gospodarka wojenna jest. Mógłbym pełną... Ej, mógłbym pełną... Nie, bo jeszcze mi armie poginęły od tak. 3000 ludzi przychodzi co miesiąc do służby. Włożony eksport. Może ograniczony bym walnął. Dużo mam z eksportu? 9. Jak ograniczyłbym, to by nic się nie zmieniło, a jednak może na Wolframie jakimś bym zaoszczędził. A ograniczę i tak chyba nic nie badam. Chyba że co to jeszcze zmieniało? Moc przerobowa fabryk, tempo budowy, czas badań. No troszkę na Wolframie tutaj tak zaoszczędziłem. Chromu także dostałem na tyle, by jedną fabrykę móc cofnąć. I stali mam dużo dla siebie. Ja czuję, że eksport się nie ograniczy, bo to jest jednak mało tutaj tych fabryk. Na nic innego nie mogę zmienić. Producent artylerii, broń pancerna. Wiesz, ta broń pancerna rzeczywiście dużo robiła. Ja chcę gdzieś atomówkę zrzucić, no dawać, no. O, w Korei się zdesantowali. I przewaga morska jest aliantów. Jak tam przyjdę, to też będzie moja jeszcze do tego. Też zajmijcie tę dywizję, czyli tę prowincję. Ja niepotrzebnie w to idę. Mogłem pójść jednak w tą drugą technologię. I po prostu walkę. Jak tutaj, zakończyliście też swoje działania? Tak. Więc droga floto, drogie okręty. To jest Japonia. Teraz chyba polecę, zaryzykuję. Patrolem tutaj. Na Morzu Żółtym i Morzu Japońskim. Tutaj pójdę jednocześnie Pekin odbić. Możliwe, że przy tylu atomówkach zajęcie Chin starczy na kapitulację Japonii, ale to jest taka średnia szansa, bo Chiny zostały zanektowane normalnie, była konferencja pokojowa na Chiny. Ale nie sądzę. Chociaż Korea, Chiny, Imperium Mandżuko i Imagine Gang na pewno skapitulują, szczególnie, że już tam praktycznie idę.
Tam Mandżuko, Mandżurii to jest ogólnie Mandżuria, ale się dupnie jakoś nazywa, nie wiem czemu. Nie wiem dlaczego. Mejingyang kapituluje. Jest Etiopia. Ale bazy lotniczej nie mogę tutaj zbudować. Nigdzie na wschodzie. Po to, że to była moja baza lotnicza, nie czyjaś. No i tak, mogę to podsumować. Było mnóstwo wczytywań gry. W jednym odcinku rozegraliśmy aż miesiąc. Ale wygraliśmy z osią. Daliśmy radę. We did it. We did it. Successful. O cholera. Ja tu trzeba walnąć obszar garnizowania. Tak to kryje chyba wszystko. Poza tymi prowincjami. Jeszcze widzę, stoi Kanada jedną dywizją. A tu stoi Hiszpania jedną dywizją, więc dzięki. Ogólnie tak powiem. Jednak ten Wolfram jest potrzebny jeszcze więcej. Może nie w dupie ten Wolfram. Artylerii mam od cholery. Te dywizje są mi w sumie tylko potrzebne po to, żeby kryły te tereny. Dałem także im szkolenie, ale bym potrzebował... Kurwa, odbiło mi się. Bym potrzebował znacznie więcej dywizji, które byłyby w stanie kryć terytoria. Bo tyle to jest za mało. <gasps> USA widziałem! Co się stało? Radar decymetrowy. Nie, centymetrowy, decymetrowy, decymetrowy, centymetrowy. To zaawansowany radar centymetrowy. Ale rozwój moich kochanych murzynów leci. Mogę zbudować coś w Pekinie? A nie, co? Jest w Pekinie. Nie, to przecież aliantom rozbudowywać bazy lotniczej. Sam Pekin jako miasto należy do mnie, <laughs> ale reszta do aliantów. Co? No nie Co? Co? To ktoś powie gówno i tyle. Ciśnięty jestem.
Ulepszone rafinerie ropy. Zaawansowane rafinerie ropy. Pójdziemy tam sobie na północ. I zdej jeszcze dalej. Zająć te prowincje i cały Pekin, region Pekinu. Zobaczyć, jak już mają mieć ten Pekin, to niech go mają. To daję im troszkę fabryk teraz. Ale zniszczone fabryki. Chociaż tutaj widzę, że zająłem kolejny region. A nie mogę nic zbudować. Gdyż to jest jeszcze obcy teren. A jednak większość należy do aliantów. Chociaż jak go zajmę, jest szansa zbombardowania Korei. Chociaż nie, spadniesz na najniższy poziom. Kurde, chcę wykorzystać moje atomówki. Czy gdzieś nie ukryli się jeszcze faszyści? Nie, tu są niszczeni. Norwegia, Finlandia. Nie, Finlandia nie. Finlandia se stoi po prostu obok. Wszędzie faszyści już zniknęli. No i żadnych wysepek, tak patrzę, nie mają. Które z reguły gdzieś mieli i się w nich ukrywali. Komputer jednak... Jest, Japonia kapituluje i co, konferencja pokojowa? To jeszcze walczy, tak. Jest! Koniec serii. Czy kurwa, <laughs> cieszę się z końca serii, dlatego że wygrałem. Przy wczytywaniu gry, ale wygrałem. Więc tak, mam do dyspozycji na razie jakieś 1500 punktów. Początkowo. Na pewno leci zemsta na Włoszech, które wypowiedział mi wojnę. Od samego początku gry. Nie pozwolę Włochom istnieć. To jest tyle, co miały Włochy. Że ta wysepka, że tutaj przypadkiem jakieś włoskie państwo nie zaistniało. Ja mogę w ogóle spojrzeć na państwo włoskie. Gdzieś możliwe coś zostało im wtedy.
Przyda się Stambuł, bo ma dobre surowce, chociaż nie wiem po co to w sumie już. Będę sobie Berlin, nie, Berlin już nie mogę, koniec tury. Demokraci zasrani. Cała Polska, coś się śmieje, cała Etiopia, was się śmieje, demokracji, wy złodzieje. Monachium. Ale, bo ktoś mi tutaj pokazał się, że ktoś gra, mnie to gówno obchodzi i nie widzę. Tam taki tam dostęp, taka tam Holandia <laughs> dla mnie. Tak jak Gallipoli posiadam, cyk. Tu wybrzeże w Japonii, tu jakaś stal. U, Soviet Union teraz będzie decydować, co chce zrobić. A cześć, bo jednak jakoś to wyglądało, bo co mogę zrobić? Ładną granicę teraz co najwyżej. Przecież tego nie będę kontynuować. Ach, biorą już Polskę. To demokratyczna Polska chyba powstała. Śląsku nie oddam. Okej, pominąłem. Cyk, cyk. Może. Jest. Teraz pominę. Chrom. Ty całą Turcję wygląda na to, że mogę zjeść. Troszkę ropy. Te wyspy już pozajmowane. Już wyjaśnione są. <laughs> Polskę nie dostanie. Nie, dobra, Prusy przepuścić. Teraz chyba już wszystko mogę brać. Dobra, może nie jakieś pierdoły. Tak, zajmij wszystkie regiony.
U Szwedy jeszcze. Uuu, że o tej prowincji zapomniałem. Głównie się na wyglądzie kraju skupiałem dlatego. No i nowy ład świata powstał. Etiopia. Cyk. Ja na tereny Francji, nie zauważyłem. Republika Turecka dołącza do Międzymorza. Jaki opór, jakiej okupacji? Nie ma już żadnej okupacji, należycie do mnie i tyle. Wy się z tym pogódźcie. Więc tak. Czołgi. Mam dużo chromu. Trzeba zrobić czołgi ciężkie. Etiopia jeszcze nie powiedziała swojego ostatniego zdania. Czołgi. Czołgen. Machen czołgen. Czołgen machen. Ropy potrzebuję więcej akurat od Stanów. Budynków mam od cholery. Mogą naprawiać i naprawiać. Tak. Zrywają relacje. Moje kochane sojusznicy. Sojusznicy. Moi kochani, wy jedni. Po prostu tutaj tak trochę skondensuję moje wojsko bardziej. Ale trudne słowo. Jestem z niego dumny. Ale tak, pójdę tutaj do tego portu. Tylko szkoda, że jedną atomówkę zrzuciłem tylko. Jeszcze posiadam 3 w zapasie. I lecimy tak. Do aliantów, do aliantów. A w ogóle Polska jest w aliantach. A Turcja jest w Międzymorzu. Z Hindobelandią. To mocny sojusz mają. Nie no, bez jaj. A nie, to nie jest Polska, to jest Zjednoczone Królestwo, to jest Dominium Indii. Taki podrobiony Gandhi trochę. Tu USA wbiło sobie i wzięło Kłapejdy na przykład. Ciekawie Roosevelt. Wielka Brytania wzięła sobie Warszawę. Czechosłowacja istnieje na jednej prowincji.
Nie ma co robić tutaj okrętów. No ale tak, tak się kończy seria z Etiopii. Chciałem was zaprosić do kolejnej z Hearts of Iron. Nie wiem, z czego jeszcze będzie. Chociaż się domyślam. No i co wam mogę powiedzieć? Ktoś by powiedział, rób teraz flotę i ja desantuj się w Wielkiej Brytanii. Tak. Czyli oni i oni kontra ja i oni. Dam radę, wierzę. Ale tak na serio, do zobaczenia w kolejnej serii. Budynki będą się odbudowywać i takie tam, cały kraj. Czyli, że plan dziesięcioletni na odbudowę budynków. W sumie mógłbym na przykład zmienić pacyfikację ruchu oporu na naprawę budowli. Szybciej by to poszło. Ale nie ma co przyciągać. Do zobaczenia. Cześć. Pa. Rzeczywiście, jeżeli seria wam się podobała, łapka w górę i tak dalej. Pa.